Nie ma to jak gdy zło triumfuje. Przedstawiam wam zestawienie anime, gdzie antagoniści mieli ostatnie słowo. Opisy będą enigmatyczne, więc spoilerów nie ma. Prawie. <laughs> Zapraszam. Miejsce 10. Oreimo. Gdyby przyrównać ten przypadek do gry visual novel, to byłby jedyny bad end wśród wachlarza dobrych zakończeń. Kyosuke miał wybór jak od morza do gór. Dlaczego więc wybrał jedno, jedyne zakończenie, które nie tylko nie miało sensu, ale było także odrażające? Oreimo miało miliony fanów, których straciło wraz z emisją ostatnich odcinków. Miejsce 9. Hellsing Ultimate. Już samo rozpoczęcie najazdu na Wielką Brytanię zwiastowało, że historia nie zakończy się dobrze. Lecz kto by przypuszczał, że naziści będą chować w rękawie takiego asa? Pomimo że siły naszych odniosły zwycięstwo, to przywódca Millennium opuścił nasz ziemski padł z wyrazem triumfu na twarzy. W Hellsingu nie było wygranych. Byli tylko bardziej i mniej pokonani. Miejsce 8. Alternatywny finał Ewangeliona. Podczas gdy seria TV kończy się <clears throat> dobrze, tak film kinowy End of Evangelion przedstawia inny przebieg projektu dopełnienia ludzkości. Można dyskutować, czy to dobre czy złe zakończenie, ale według mnie los Shinjiego jest nie do pozazdroszczenia. Dopowiedzmy jeszcze, że cały ten bałagan jest autorstwa jego ojca i voilà! Główny czarny charakter miał ostatnie słowo w tej opowieści. Miejsce 7. Higurashi. Oryginalnie cykady kończyły się na drugim sezonie zwieńczonym idealnym happy endem. Jednak pojawienie się serii Sotsu oraz Go wywróciło uniwersum na lewą stronę, tworząc nowego wroga, który ostatecznie stawia na swoim. Wielu narzeka na nowe Higurashi, lecz według mnie ostatni sezon wspaniale spaja uniwersum When They Cry. Jak to mówią, umrzyj jako bohater lub żyj wystarczająco długo, by stać się złoczyńcą. Miejsce 6. JoJo. Part pierwszy i szósty. Dziwne przygody Family Joestar nie zawsze miały szczęśliwy finał. Zakończenie Phantom Blood jednoznacznie można zakwalifikować jako klęskę bohaterów. Tymczasem konkluzja Stone Ocean jest znacznie bardziej interesująca. Bo pomimo, że nasz przeciwnik wykłada ostatnią kartę na stół i zgarnia ostatnią zwycięską lewę, rezultat jego działań jest ciężki do opisania. Pewnym jest jednak, że postawił na swoim.
Miejsce piąte. Fate Zero. Każdy, kto zabierał się za prequel Fate Stay Night, wiedział, że Emiya Kiritsugu dopuści się czynów nikczemnych. Ale kto by przypuszczał, że finał będzie wypadkową jego działań i jeszcze jednego elementu, który zmieni tak wiele. Sam antagonista był zaskoczony tym, że wypadki potoczyły się w sposób, którego najbardziej pragnął. Zamierzenie czy nie, to Kirei skończył z tarczą, a Kiritsugu na tarczy. Miejsce czwarte. Devilman Crybaby. Przy poprzednich miejscach mogliśmy się jeszcze doszukiwać pewnych superlatyw. Ten stan rzeczy zmienia się z wkroczeniem Devilmana, bo historia diaboła jest tak tragiczna, jak tylko może być. Od około połowy serii ciągle powtarzałem sobie, gorzej być nie może, a za chwilę było gorzej. Bad End, którego skali nie da się przewidzieć, zwłaszcza że przez długi czas nie wiemy, kto jest naszym prawdziwym wrogiem. Miejsce trzecie. Babylon. Główna antagonistka tego kryminału jest najczystszym wcieleniem zła, jakie kiedykolwiek mogło chodzić po japońskich wyspach. Przez całe anime aktorzy starają się dopaść tę diablicę i gdy już się wydaje, że nasi coś ugrali, ta wpuszcza kroplę jadu i w jednej chwili niszczy wszystko, co bohaterowie tak pieczołowicie przygotowywali. Ale jeśli myślicie, że na pokonanie naszych się kończy, to się trzymajcie. Ostatnia scena Babylon to totalny overkill. Miejsce drugie. Berserk z 97. Czy słyszę zdziwione głosy, że Berserk nie jest zwycięzcą? Cóż, finał pierwszej serii przygód Gutsa jest w istocie tragiczny, ale po pierwsze laureat zestawienia jest równie mocarnym bad endem, po drugie Griffith przez 90% czasu był naszym przyjacielem. Bardziej od złego zakończenia przytłacza jego zdrada, co nie umniejsza faktu, że los, który spotkał drużynę Sokoła, był najgorszym z możliwych. Przed ogłoszeniem triumfatora topki jeszcze jedno wspomnienie specjalne. Oryginalny Trigun teoretycznie kończy się dobrze, gdyż Vash pokonuje Knivesa. Problem w tym, że Vash nigdy nie chciał z nim walczyć i fakt, że potyczka w ogóle miała miejsce, jest symbolicznym zwycięstwem arcywroga. Miejsce pierwsze. Kaiji. Żadna z pozostałych wiktorii złoczyńców na tej liście nie spowodowała, że zadałem pytanie, jak do tego doszło? Kaiji, w końcu ci się udało, wyszedłeś na swoje. Ale tak to jest, gdy idzie się na głównego bossa nieprzygotowanym. Jednak wybór na pierwsze miejsce ostatniego ocalałego jest podyktowany czymś jeszcze. Kaiji pomimo sromotnej klęski podniósł wzrok, spojrzał w oczy swojego kata i zapowiedział, że to jeszcze nie koniec. Czysta epickość. Obejrzyjcie to anime. Jak się podobało? Znacie jeszcze jakieś inne anime, w których to przeciwnicy kończą z tarczą? Czekam na wasze komentarze. Do zobaczenia następnym razem.